W tym filmie opowiem Wam o trzech szybkich, sprawdzonych sposobach, które stosuję na co dzień dobierając kolory we wnętrzach. Dobrze, gdy zrozumiesz podstawy teorii barw. Żeby było łatwiej, używam w tym celu bardzo prostego narzędzia – koła kolorów. Na palecie znajduje się dwanaście czystych kolorów przedstawionych w formie koła. Lewa strona tarczy to kolory ciepłe, prawa kolory zimne. Biel, czerń i szarość nie występują na kole barw. Nie uważa się ich za kolory, dlatego zawsze stanowią ostry kontrast do wszystkich barw zawartych w kole. Kiedy dobierasz kolory do gotowego wnętrza, zwróć uwagę na: kolor główny to ten, który masz zastosowany w największej powierzchni, na przykład ścianie, podłodze, suficie. Kolory akcentowe nie powinny stanowić kontrastu do barwy głównej. Tutaj stawiaj na harmonię. Wnętrza powinny mieć od pięciu do siedmiu kolorów akcentowych. Kolory kontrastowe, których celem jest wyeksponowanie koloru głównego, w palecie kolorem kontrastowym do głównego jest tylko jeden kolor. Kontrasty z reguły dość mocno rzucają się w oczy. Stosuj je więc w mniejszych elementach typu poduchy. Kolory możesz dobierać stosując cztery podstawowe typy palet kolorów. Monochromatycznie. Całość wnętrza jest w jednym kolorze, lecz w różnych jego odcieniach. Analogicznie, paleta analogiczna zawiera kolory pozostające ze sobą w bliskim pokrewieństwie. Są one swoimi sąsiadami na kole barw, na przykład zielony niebieski, żółty pomarańczowy, czerwony i różowy. Komplementarna składa się z kolorów, które znajdują się w przeciwnych stronach koła barw. Niebieski pomarańczowy, czerwony zielony, żółty fioletowy. Triada moje ulubione rozwiązanie. Paleta zawierająca trzy kolory znajdujące się w równych od siebie odległościach. Przykład: fiolet pomarańcz, zieleń czerwień, żółty niebieski. Boisz się, że kolor szybko Ci się znudzi? Według badań to właśnie szarości i biele najszybciej tracą swój urok. Inspiracja z natury to drugi sposób, którego używam dobierając dekoracje do wnętrz. Jest jeszcze łatwiejszy i bardziej intuicyjny. To, co pięknie łączy się w naturze, równie dobrze będzie wyglądało we wnętrzu. Dlatego, gdy masz pustą głowę, wyjdź na spacer i patrz. Trzeci sposób to po prostu szukanie inspiracji w gazetach, na Instagramie lub Pinterestie i wielu innych miejscach. Korzystając z inspiracji, staraj się dodawać coś od siebie. Jeżeli znalazłaś ciekawe zdjęcie albo chcesz zrobić zdjęcie wnętrza i stworzyć własną paletę barw, istnieją bardzo intuicyjne programy. Prześlij zdjęcie i wygeneruj z niego paletę barw, która będzie inspiracją dla stworzenia niepowtarzalnego wnętrza.
A teraz obiecane rady, podstawowe zasady w dekorowaniu okna, które stosuję w swojej pracy. Jasne i stonowane wnętrze to otwarta droga, żeby poszaleć z kolorem zasłon. Mocne wnętrza z wieloma akcentami kolorystycznymi. Pomyśl o stonowanej, delikatnej dekoracji okna. Zasłony zaciemniające typu blackout do sypialni? Jak najbardziej, szczególnie jeśli lubisz pospać trochę dłużej. Unikaj ich w salonie. Do salonu wybierz materiały zaciemniające w pięćdziesięciu do osiemdziesięciu procentach. Wybierając dekorację okna, pomyśl o jej funkcjonalności. Czy będzie Ci się chciało podnosić żaluzje drewniane za każdym razem, gdy będziesz wychodzić na balkon? Lubisz stuprocentowo naturalne materiały? My również. Pamiętaj tylko, że często wymagają szczególnej pielęgnacji. Dostosuj dekorację okna do Twojego stylu życia, sposobu spędzania czasu i warunków, które posiadasz. Jeżeli masz jakieś pytania, wątpliwości, chciałabyś umówić się na konsultację online, napisz lub zadzwoń.